Czy e-mail marketing jest konieczny w sprzedaży kursów online? Odpowiem tak, jeśli chcesz sprzedawać skutecznie i na dłuższą metę, to tak, jest absolutnie potrzebny. Bo zobacz, social media są super, ale zasięgi potrafią spaść czasami do zera, a algorytmy żyją własnym życiem. A e-mail trafia bezpośrednio do skrzynki Twojego odbiorcy. Ty masz kontrolę nad tym, co, kiedy i komu wysyłasz. Dzięki e-mail marketingowi możesz budować relacje z kursantami, przypominać im o nowych lekcjach, zachęcać do kolejnych zakupów, reagować na ich działania albo brak działań. To potężne narzędzie do automatyzacji i zwiększenia sprzedaży. I co najważniejsze, to działa nie tylko wtedy, kiedy masz dużą społeczność. Czasami wystarczy dobrze prowadzona lista mailingowa i kilka automatycznych sekwencji, żeby naprawdę zwiększyć swoje wyniki. Więc czy e-mail marketing jest konieczny? Może niekonieczny, ale jeśli go nie wykorzystujesz, to zostawiasz pieniądze na stole.